Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Ludzkie duchy, żyliście w oparciu fałszywych poglądów. Ludzkie duchy, żyliście w oparciu fałszywych poglądów i fałszywych znaków. Ezoterykę uważaliście za autorytatywną w dziedzinie rozwoju duchowego. Prawda jest taka, iż ani ezoteryka, ani kościoły, ani żadne religie nie mówią prawdy o duchu, o Panu, nie mówią prawdy o wierze z przekonania. Wszyscy ci ludzie ziemscy są dalecy od rzeczywistej wiedzy duchowej i dalecy od wiary z przekonania. Pan wysyła do was duchy melodię miłości duchowej, melodię korzystną dla siebie ducha, a wy się od Pana odwracacie i do ziemskiego bogactwa przecie zamiast do duchowego. Choć to dla ciebie ducha zagłada i upadek, to i tak cały czas wracacie do starego, zgrzybiałego poglądu, iż kościoły wam odpuszczą winy, że oni wam coś dadzą. A tu oni wam mogą dać tylko blokady i choroby, bo im więcej macie energii ciemnych, tym bardziej jesteście zablokowani i chorzy. Pan ma dla was najlepsze wibracje dla ducha, a wy się odwracacie i do ciemnych kościelnych uciekacie. Do zagłady was ducha idziecie prosto do leja rozkładu młynów bożych. Ludzkie duchy, wszystko teraz się zmienia. Macie problemy. Jest wam zabierana materia i macie obowiązek rozwijać siebie ducha. Stworzenie mową Pana cały czas wam podpowiada, a wy nic z tego nie odczytujecie, bo uczucia i logiczne myślenie zamknęliście do lamusa. Wy chcecie dyskutować z Panem, a tu wam Pan pokazuje, iż nie ma dyskutowania, tylko musicie wszystko wykonywać. Inaczej będziecie musieli zmierzać się z coraz większymi problemami. Rozum wam rozsadzi się z nadmiernego myślenia, a ciało ziemskie odpadnie od was, jak nie wasza skorupa, i zostaniecie sami z waszymi problemami, aby je przeżyć, bo nic wam z tego nikt nie odpuści, lecz tylko wszystko wam się będzie jawić zwielokrotnione. Dla was to będzie najgorsza wersja waszego odpracowania karmy.
Jedynie to rozwój duchowy w miłości duchowej może wam ulżyć w odpracowaniu karmy, gdyż tutaj innej drogi nie ma i nigdy nie było. Byliście całe wieki oszukiwani. Dlatego dziś tyle jawi się prawdy o religiach i kościołach, ich dziwnych organizacjach, ponieważ wy, ludzkie duchy, musicie poznać najprawdziwszą prawdę i prawa Pana. Musicie się zmienić i odczynić to, co do tej pory niewłaściwie czyniliście. Tylko od waszego chcenia wszystko zależy. Tylko znak równoramiennego krzyża jest znakiem prawdy Pana. A wy, wasz znak, który jest znakiem ciemności, stawiacie i wieszacie wszędzie. Ten znak was ściągnie w bagno najciemniejszych energii. To znak rozpoznawalny ciemnych kościelnych i ich wyznawców, którzy nazywają siebie katolikami lub chrześcijanami. Ten znak nie ma nic wspólnego z Panem. Christchurch, miasto w Nowej Zelandii, w dosłownym tłumaczeniu Kościół Chrystusowy, mocno zniszczone przez trzęsienie ziemi w skali Richtera 7,1 stopnia. Daję wam informację, iż ten wasz Kościół jest nic nie wart, bo nie ma takiego kościoła w prawach Pana. I tak ta wasza fałszywa wiara zostanie zburzona. Musicie swoją wiarę zbudować od nowa w sobie duchu, opartą o prawa Pana, a nie o dogmaty kościelnych, które was prowadzą prosto do wydarzeń apokaliptycznych.